Hej, witajcie. Pokażę Wam dzisiaj takiego szocika z 4F-a. To jest 4F Fuel. Szot magnezowy, magnesium shot o smaku pomarańczowym. Malutki szocik. To sobie można wszędzie schować. Gdzieś na jakichś trekkingach, wyprawach, czy nawet przy bieganiu jakimś sportowym. 25 ml, niedużo. Zawiera magnez, witaminę B6. Sprawdźmy, jakiego rodzaju ten magnez. Mleczan magnezu i sole magnezowe kwasu cytrynowego. Magnezu jest 375 mg, 100% zalecanej dziennej dawki i witaminy B6 1,4, też teoretycznie 100%. No i wiadomo, różne inne dodatki, substancje słodzące, jakby ktoś chciał wiedzieć. Sukraloza i acefulfam. No to zależy, co kto lubi. Data ważności. Nieduży taki szocik, zakręcany. Tak mnie malusieńki. Ja mam nieduże ręce, to można gdzieś to schować. Zawartość taka, że mieści się w kieliszku. Zobaczymy, czy daje tyle mocy. Jakby tak podziałać, jak to wygląda. Odkręcimy. Dobra, mamy to. No i sprawdźmy, jak to wygląda. To taki dość przezroczysty. Nie ma jakiegoś wyraźnego koloru, ale jakby zawartość taka zawiesinowata. Nie jest przezroczyste, takie klarowne. Znaczy koloru nie ma, ale chodzi o to, że o, widać tu ewidentnie taka zawiesinka pływa, więc może te elementy magnezu czy innych dodatków tutaj są. Mieściło się w jednym kieliszku, więc na takiego można powiedzieć strzała. Smak pomarańczowy, no zobaczymy, spróbujemy. No dość mocno taki skoncentrowany ten pomarańczowy. I smak nie delikatnego napoju czy wody, tylko takiego koncentratu. Czuć ten taki ewidentnie mocny jakby koncentrat tych związków i myślę, że tego smaku może nie każdemu podejść, ale no jest nieduży, więc może być ciekawie. Wypiłem całe, poszło.
Może da kopa do takiej zabawy jak tutaj, kto wie. Zobaczymy. Szocik generalnie dość tani. Tu gdzieś na stronach kosztuje około 3 zł. Aczkolwiek teraz aktualnie jest niedostępny. Zaraz wam pokażę. O, zobaczcie, tutaj na przykład na stronie jest 4F. Taki szocik, chyba nawet to za sklepu akurat sobie kupiłem. No nie ma ceny, bo jest niedostępny. Może testowali, może sprawdzali, może sobie coś zmieniają. Ale szocik taki dość tani. No i nieduży w zawartości. No, spróbować zawsze można, odczucia, no każdy, to w zależności od składu, no i co kto lubi. Można sobie to wypróbować. Pozdrówki.